A ja umknę ci, a ja wymknę się i ty nie będziesz mógł, nie, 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 nie będziesz mógł mnie pojąć, nie wierz mi, nie ufaj mi, bo z rąk ci się wywinę.
Przed chwilą odbyło się podsumowanie powiatowego konkursu fotograficznego i powiatowego konkursu plastycznego. Powiem szczerze, że jestem pod wrażeniem prac, zresztą tutaj obok mamy widoczne piękne prace. Dzieciaki od klas pierwszych szkoły podstawowej po szkoły ponadgimnazjalne. Okazuje się, że mają wspaniałe talenty artystyczne. Także to cieszy. Bardzo duża liczba uczestników startowała w tych konkursach. Zaangażowanych było wielu nauczycieli, opiekunów. Widziałem, że ogromną radość mieli rodzice z tymi, szczególnie maluchów, tutaj właśnie byli widoczni. To dobrze świadczy, myślę, o pracy naszej placówki Młodzieżowego Domu Kultury, który był organizatorem tego konkursu. Należą się duże podziękowania. No i duże podziękowania dla wszystkich uczestników, którzy zgłosili się do tego konkursu. Pokazali, jak piękny jest nasz powiat, bo były piękne zdjęcia z naszego powiatu. No i pokazali swoje umiejętności, co potrafią zrobić. Mam nadzieję, że te talenty będą rozwijać i w przyszłości będą znanymi tomaszowianinami, będą promowali nasze miasto i powiat.
Wyróżnienie dla Piotra Zatyki. Stanisław Opoka. Anna Cłapa, uczennica Szkoły Podstawowej nr 14. Kinga Jaworska za zajęcie trzeciego miejsca. Monika Gliszczyńska, Szkoła Podstawowa nr 1 za zajęcie drugiego miejsca. Martyna Staniec, Szkoła Podstawowa nr 1 za zajęcie drugiego miejsca. Dyplom dla Aleksandry Sojki, uczennicy Szkoły Podstawowej nr 1 za zajęcie pierwszego miejsca. Dyplom dla Julii Młodzik, uczennicy Szkoły Podstawowej nr 1 za zajęcie pierwszego miejsca. Dyplom dla Sylwii Kozar, uczennicy Gimnazjum nr 3 w Tomaszowie.
Dyplom dla Adama Kijewskiego, ucznia publicznego Gimnazjum w Będkowie. Dyplom dla Ingi Ogórek, uczennicy Gimnazjum nr 3 za zajęcie trzeciego miejsca. Dyplom dla Piotra Piskorskiego, ucznia Gimnazjum nr 3 za zajęcie drugiego miejsca. Dyplom dla Łukasza Młynarczyka, ucznia Gimnazjum nr 7 w Tomaszowie za zajęcie pierwszego miejsca. Dyplom dla Adrianny Szewczyk, uczennicy Szkoły Podstawowej nr 12 za zdobycie wyróżnienia w czwartym powiatowym konkursie Wiosna, ach to ty. Dyplom dla Aleksandry Stanisławskiej, uczennicy Szkoły Podstawowej nr 12 za zdobycie wyróżnienia.
Ja bardzo serdecznie chciałem pogratulować wszystkim uczestnikom obydwu konkursów. Mimo że tutaj, jak była mowa, że jury było bardzo surowe, ale prace były naprawdę bardzo ciekawe. I życzę wam, abyście rozwijali swoje talenty. Gratuluję rodzicom, bo to jest duża radość, jak dziecko ma talent artystyczny, potrafi coś robić ciekawego, prawda? Także życzę rozwijania tych talentów. Zapraszam do konkursów, które będziemy organizowali. Jak widzicie, nagród było bardzo dużo. Tutaj pan dyrektor się stara, chce, żeby wszyscy byli nagrodzeni. Dziękuję organizatorom, dziękuję opiekunom. No i róbcie więcej takich konkursów, bo warto, naprawdę. Dziękuję bardzo.
Wiosna, ach to ty.
Maybe now we can show the world what we got. But I just like to play.
Teraz zapraszam Julię Korczyńską, uczennicę Szkoły Podstawowej nr 12 za zajęcie trzeciego miejsca dyplom. Dyplom dla Kasi Chojnackiej, uczennicy Szkoły Podstawowej nr 10 za zajęcie drugiego miejsca. Dyplom dla Martyny Burczyńskiej, uczennicy Szkoły Podstawowej w Będkowie za zajęcie drugiego miejsca. Teraz główna nagroda, uwaga, uwaga. Dyplom dla Łukasza Jańczyka, ucznia Szkoły Podstawowej nr 7 w Tomaszowie za zajęcie pierwszego miejsca w czwartym powiatowym konkursie plastycznym Wiosna, ach to ty.
Dyplom dla Mateusza Jabrzyka, ucznia Szkoły Podstawowej nr 12 w Tomaszowie Mazowieckim za zajęcie pierwszego miejsca w czwartym powiatowym konkursie plastycznym Wiosna, ach to ty.
The canyons of the great
Pierwsze miejsce dla Olgi Andrzejewskiej za zajęcie pierwszego miejsca w trzecim powiatowym konkursie fotograficznym Obiektywem malowane, czyli Nadpilickie impresje. Trzecia nagroda. Nie została wybrana druga nagroda w tej kategorii.
divide,
I są dwie trzecie nagrody. Jacek Wojtkiewicz.
in the great divide, I don't
Dyplom dla Kamila Kwapisza ze Szkoły Podstawowej nr 1 za zajęcie trzeciego miejsca.
in the great divide, you won't fit in too well for the horseshoe man. And the way the story, how could they know love? And working his magic, fixing heartbreak everywhere. He's the one.
Za zajęcie drugiego miejsca otrzymuje dyplom Martyna Socha.
Don't know if you're black or white.
Dyplom dla Anny Błaszczyk, uczennicy gimnazjum nr 3 w Tomaszowie za zajęcie drugiego miejsca.
Answer, love's the question.
Dyplom dla Petry Bobko, uczennicy gimnazjum nr 4 w Tomaszowie za zajęcie trzeciego miejsca.
Sunset and the bars begin to laugh with a happy sound. I'll still be here down if you just follow on, 'cause you know where you're bound. Though I dreamt that my mama, if you just follow on, 'cause you know where arrives here at last. And the bars begin to laugh with a happy sound.
To jest wyróżnienie. Dyplom dla Moniki Matysiak, uczennicy Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych nr 6 w Tomaszowie. Za trzecie miejsce otrzymuje nagrodę Daniel Gaj ze Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych nr 6 w Tomaszowie Mazowieckim.
Camera in action.
Kolejną nagrodę otrzymuje Marcin Purawiec, uczeń Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych nr 2 w Tomaszowie. Ale w trzeciej kategorii nie została wybrana pierwsza i druga nagroda. Zostały nagrodzone cztery osoby trzecim miejscem.
All I want is on the
Ja chciałem tylko jeszcze przypomnieć, że Klaudia Szewczyk jest z Młodzieżowego Domu Kultury w Aleksandrowie Łódzkim.
Niebo to my, odarci z gwiazd. Niebo umiera gdzieś w nas. Niebo to my w ołowiu chmur. Ja i ty. Może widziałeś ich, nieczułych tak jak szkło.
Pająka nie zapraszali.
Tylko nie pomyl się, wyglądają tak jak my. Obojętni od bólu, jakby nigdy nie przeżyli nic. Nagle stają bezbronni, gdy dopada ich zło. Niebo to my, odarci z gwiazd.